Siema moi drodzy, dziś znowu gramy w nasze ulubione maszyny hazardowe. Mamy dzisiaj nowy automat Captain Glum Pirate Hunter. Spróbujemy, zwykły taki proces dzisiaj będzie, zaryzykujemy trochę. <clears throat> Na początku chyba 50 zł, mniej niż 1%. Ale potem może być spróbujemy większą stawkę i zaczynamy.
A dowry befitting a queen.
Jaki ładny automat, naprawdę. <clears throat> No to chyba scatter oczywiście.
Draw your weapon.
No, I don't have a pen on me.
Dobra. <clears throat>
Keep on giving.
O, 120. No, tylko dwóch dostaliśmy.
All hands heave to. I've been claiming all the stolen diamonds of the realm.
80. Tu jakiś komiks idzie. <clears throat> Wojna cała.
That's it. Give up your riches to me. Thank you. Very generous.
4 dychy, znowu tylko dwóch dostaliśmy. <clears throat> No nie wiem, automat daje trochę. Chyba spróbujemy potem trochę większą stawkę.
Just a few more, and we can have tales of gold.
160 i jeszcze 50, 210. Nieźle.
Riches reclaimed.
<laughs> Naprawdę jakiś ciekawy automat. Mi podoba. <clears throat>
Your ticket, I mean back.
50 jeszcze. Moi drodzy, linki jak zwykle są w opisu. <clears throat> Możecie spróbować. Trzeci nie.
Bring it in.
Tak samo korzystając z tego linku otrzymujecie dużo różnych bonusów. Na przykład ja dostałem 25 zł na konto. O, 240 mamy. O, 660, no to nieźle. <clears throat> Tak samo jeszcze miałem gdzieś 200% na depozyt i 100 darmowych obrotów. Wszystko jest w tym linku.
That's nice. Some pearls of India.
Jak już powiedziałem, on jest w opisu lub pierwszym komentarzu.
I'm reclaiming all the stolen diamonds of the realm.
Dawaj 125, spróbujemy. Mi podoba, jak graje dzisiaj ten automat. Ale chciałbym zobaczyć bonus.
Sails to the wind. Thank you.
300. 150. Jeden wychodzi, dwa wychodzili. <clears throat> A trzeciego nie możemy dostać. 125, 200 w sumie.
Riches reclaimed.
75, no. <clears throat> Jakaś słaba, słaba seria idzie.
Rally for riches.
300 cała linia.
Reel it in.
A znowu jakaś normalna wygrana. 1075. Całkiem nieźle. Jeszcze 300 mamy. 125 znowu. <clears throat> No nie wiem, idzie jakaś nudna seria. Automat nie daje nic. 300.
That's actually my line.
200. Cała linia.
No, mamy jeszcze 525. Może być jeszcze większą stawkę?
Draw your weapon.
No, I don't have a pen on me.
No dawaj, 250.
I'm reclaiming all the stolen diamonds of the realm.
Zaryzykujemy.
Thank you. Very generous.
Stuwa.
All hands heave to!
800 mamy. 400. Nie.
Sails to the wind!
O, no chyba będzie jakaś normalna wygrana zaraz. <clears throat> O mój Boże, 4100 zł, no to bardzo dobra wygrana. A, chyba 50, bo już wygraliśmy normalnie pieniędzy.
Give a chase!
Nie, nie. Nie, spróbujemy dostać jeszcze. 125.
It's not a crime. Lawful seizure.
Ale nie rekomenduję tak działać w ogóle, jeżeli już jest jakaś normalna wygrana. Lepiej skończyć i zabrać swoje pieniążki. <clears throat>
Your ticket, I mean
200. No, trzeci. Jest. Jest bonus.
There it is, the legendary Skull Island.
O.
Full of treasure. It shall all be mine. I mean ours, of course it will.
Próbujemy.
How's that, daughter of a biscuit eater?
Scuttle your barge, you useless landlubber!
No. <clears throat>
The true sea hunter in action.
150 zł tylko wygraliśmy. To wszystko ładnie jest, ale no. Gdzie są moje pieniądze?
I just sunk my teeth into you!
300.
It can't be. I'm an agent to the crown.
And me? I'm the agent of hearts!
Naprawdę.
O, no jest. Pierwsza normalna wygrana. 2, 3, 3675. Nieźle.
Loot.
Próbujemy jeszcze.
Take that, you mighty pirate.
No jeszcze trochę mamy. <clears throat> 4400 w sumie. Całkiem nieźle. Naprawdę nieźle. No, chyba spróbujemy jeszcze trochę dostać. I skończymy na dzisiaj, bo wygraliśmy już normalne pieniądze.
Rally for riches!
Chyba kiedy będzie gdzieś 12 tysięcy skończymy.
Sail ho!
O, cała linia. <clears throat> 1025. Dwie linie. Ładnie. No naprawdę, bardzo dobry automat, mi podoba. Takie ciekawe. <clears throat> Dynamiczny. Tak samo, moi drodzy, subskrybujcie kanał, stawcie lajka, piszcie dla mnie komentarze. Wszystko czytam, może być jakieś swoje rekomendacje, swoje ulubione automaty. Może być po prostu coś dla mnie.
Money or your life!
That's actually my line.
No jak już powiedziałem, 12 tysięcy będzie, skończymy. Bo chyba nie ma sensu.
Just a few more, and
Musiałem skończyć chyba trochę wcześniej, kiedy miałem 14 tysięcy, ale no. Lubię ryzykować. Ale jak już powiedziałem, nie rekomenduję tak działać w ogóle.
I'm reclaiming all the stolen diamonds of the realm.
No, dzisiaj mamy taką grę, ryzykujemy trochę, <clears throat> bo chciałbym dzisiaj wygrać normalne pieniądze. No i wygrałem już. O.
Dobra, jak już powiedziałem, 12 tysięcy skończymy na dzisiaj. O, jakie papuga. To jest moje konto, jak zwykle. Wygraliśmy dzisiaj trochę kasy, wszystko w porządku. Bardzo ładny automat, spróbujemy go jeszcze chyba w przyszłości. I jak już powiedziałem, moi drodzy, wszystkie linki są w opisie lub pierwszym komentarzu. Wszystkiego najlepszego, moi drodzy. Powodzenia i pa pa!